Magicznie i bajkowo i trochę tak jak w amerykańskich filmach świątecznych, a nie wyjechaliśmy wcale daleko, bo jesteśmy w Rudzicy. Ziąb, bo wszędzie śnieg, a nas tutaj rozgrzewają te wszystkie lampeczki dookoła. Pan Dawid Uchyła, czyli właściciel posesji i tych pięknych wszystkich świateł. Ile ich tutaj jest?
Witam serdecznie. Na dzień dzisiejszy jest 25 tysięcy lampek.
I na tym pan pozostaje, czy nie? Czy w przyszłym roku będzie 30 tysięcy?
No jak nawet nie 35 tysięcy. No ambicje są spore i zobaczymy, co z tego wyniknie.
A dlaczego właściwie co roku pan oświetla dom? To jest taka tradycja już trochę chyba zapominana.
Tak, szczególnie powiedziałbym w naszych tutaj najbliższych rejonach. Tradycja w naszym domu wzięła się tak naprawdę od dwóch drzewek oświetlających nasz dom. Kiedy, i nie wiem ile miałem lat, 5 lat, mój tata zaczął sam oświetlać dom. Gdy zacząłem dojrzewać, z roku na rok zacząłem kupować coraz więcej zestawów, no i aż do dnia dzisiejszego to robię.
Przyjeżdżają tutaj na pewno zainteresowani, żeby zrobić sobie zdjęcia, żeby też popatrzeć. Nie przeszkadza to panu.
Ależ skąd? To jest właśnie bardzo, że tak powiem, radosne, jak ludzie po prostu przyjeżdżają, oglądają, robią zdjęcia, zachwycają się po prostu naszą pracą.
To i my się zachwyćmy. To proszę prowadzić, oprowadzać nas po tych swoich oświetlonych włościach. To z czego pan tutaj jest najbardziej dumny? Bo są zwierzątka, są pięknie oświetlone drzewka. A co jest taką dumą?
Na dzień dzisiejszy jestem bardzo, ale to bardzo dumny z szopki, jak również z tutaj sosny.
Jest jeszcze coś, co zamierza pan oświetlać w przyszłym roku, w kolejnych latach?
No za bardzo nie mam tutaj pola manewru, tak, ale mam bardzo takie już ambitne plany, żeby coś nowego stworzyć.
Pola manewru już.
Troszeczkę tak potrzymam w niepewności, ale bardzo często w dużych miastach pojawiają się takie właśnie iluminacje i na wzór właśnie tych wielkich miast coś takiego mniejszego, ale fajnego, niespotykanego zrobię tutaj w przyszłym roku.
To jest ta szopka, to jest przedłużenie tej iluminacji i tutaj można faktycznie podjechać. Pan mówi, że to są takie specjalne figury.
Tak, figury Maryi, Józefa i Dzieciątka Jezus w 2012 roku widniały w Watykanie na placu Świętego Piotra.
Czyli mamy tutaj trochę taką cząsteczkę Watykanu.
<laughs> Tak, po prostu zdjęcia były ściągnięte z internetu, powiększone i wydrukowane na banerze, no i dalej przekształcone w figury, że tak powiem, figury 3D.
Stoimy pod tą sosną, która jest taką dumą pana.
Ile to wszystko trwa? Ustawienie tego, później codzienne włączanie tego, też o tym trzeba pamiętać, że to jest jednak obowiązek.
Oczywiście zawieszenie tych wszystkich lampek trwało półtorej miesiąca. Zacząłem w połowie listopada, skończyłem 18 grudnia.
A sam pan to robi, czy są jeszcze pomocnicy?
Są oczywiście, tata mi pomaga, brat, bo takie wysokościówki typu powieszenie światełek na sośnie bądź na domie, no to niestety trzeba najlepiej dwie osoby, jeden na dachu bądź na drabinie, a drugi na ziemi wiąże niektóre światełka bądź sople.
Świąteczne elfy tak zwane, tak?
<laughs> Tak, tak. Pomocnicy Świętego Mikołaja.
A ile to pobiera mocy?
Wiadomo, że jest tam na pewno większy pobór mocy, większy koszt, ale jest to do przełknięcia.
Myślę, że jeden z najbardziej oświetlonych domów na pewno tutaj w okolicy. Jeśli nie najbardziej.
No, myślę, że tak.
Sąsiedzi patrzą czasem z zazdrością, albo sami też, nie wiem, spróbowali, albo próbują dorównać.
No, z zazdrością nie, ale po prostu z podziwem, bo nieraz jak stroję, no to przychodzą sąsiedzi, rozmawiają ze mną, po prostu zachwycają się też tym, pytają, czy będzie coś nowego.
To, co jest bardzo istotne, to pan to wszystko samodzielnie zawiesza, ale też te wszystkie anioły, które tutaj widzimy, te wszystkie ozdoby powstają tymi rękoma.
Tak, to są moje koncepcje. Wyszukuję różne zdjęcia z internetu, potem je drukuję, powiększam i na ten wzór tworzę różne szkielety figur, a później po prostu powstają iluminacje świetlne. Pierwszą taką figurą, którą stworzyłem, właśnie była choinka, która widnieje właśnie z przedniej strony domu. Zrobiłem ją bodajże w pierwszej klasie gimnazjum, więc bardzo dawno temu.
To jest jedna z najstarszych ozdób.
Ręcznie stworzona, tak, najstarsza figura.
A kiedy się pan zabiera za to? Bo to rozumiem, że musi kilka miesięcy wcześniej zacząć powstawać.
Figury zazwyczaj powstają w wakacje, jest ciepło, można na spokojnie na zewnątrz zrobić, pomyśleć.
A z czego one są? Bo to takie elementy stalowe?
Tak, cała konstrukcja jest z drewna, ale są również przewiązane druty, by węże świetlne, światełka mogły się po prostu trzymać na całej konstrukcji.
Czyli tak jak mówiłam, trochę większy pobór energii, ale też więcej energii tej świątecznej i tego klimatu świąt poprzez taką iluminację można sobie dostarczyć.